A więc dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Black and Blue. Dzisiaj pokażę wam, jak pobrać cheaty do C S G O niewykrywalne. Oczywiście link do tego Discorda oraz do innych takich niezbędnych rzeczy w opisie.
Kurwa, no nie. No po prostu kurwa, no nie! Boże, czy ty to widzisz?
I co? I po pierwsze, co musicie zrobić, to pobrać to i to. Jak już to macie pobrane, wchodzicie w pulpit. Jeśli macie w pul-, jeśli jesteście w pulpicie, to musicie po prostu odpalić to jako administrator. Ładuje to wam, włącza Steama. Yy, no. Odpala wam się Steamu, tam łączenie z waszym kontem i tak dalej, bla bla bla. Jak wam się połączy już z tym kontem,
O kurwa!
o, już się uspokoiło. Widzę, O B S nigdy nie zawodzi. Zawsze jak klikam przycisk do cięcia, to to działa. Super, świetnie. Dobra, i co dajecie dalej? Yy, wchodzicie w to, tutaj dajecie select D L L to inject, dajecie Osiris, C S H Osiris kropka D L L. Yy, poradnik do konfigów też będzie. Mi tutaj powinno takie coś się pokazać. Inject success, success.
Damn! Put your glasses back on.
No. <laughs> V A C status bypassed. Aj, już mnie bierze na przeklinanie. Yy, a to normalne. Oczywiście też dajecie sobie to, żeby wam czasami C S za bardzo po uszach nie napierdalał. Tak na cztery procent. Dajecie sobie, nie wiem, config i idziecie na przykład na Rage'u lecicie, nie? To wam na botach pokażę może, nie będę grać w zwykłych skrzyd-, w zwykłe skrzydłowe.
Trening z botami. Kurs szkoleniowy. Mhm. Mnie to nie jakby nie interesuje, mnie bardziej interesuje deathmatch. Wybieracie sobie, jaki tam chcecie team. I co widzicie po zainjektowaniu czegoś takiego? Widzicie, macie full opcję, opcję full opt P V. Taki wiecie. Jeśli tylko wycheatujecie i chcecie podenerwować ludzi. I co? Mam nadzieję, że wam się y, odcinek spodobał. Zostawcie suba, lajka, dzwona, wchodźcie na Discordy. I co? Ja już się z wami żegnam. Siema.